Michał Materla dla portalu Fight Sport. Michał, jesteśmy po sesji fotograficznej. Nie będziesz brał udziału w KSW 20, ale jesteś planowany na występ na KSW 21, tak?
No tak jest.
Michał, powiedz, na czym się skupiasz w tej chwili? Jak wyglądają twoje treningi, przygotowania? Czy wyluzowałeś, masz troszeczkę, powiedzmy, więcej czasu na poprawienie pewnych rzeczy, czy nad czym pracujesz ogólnie?
Zawsze pracuję nad wszystkim, staram się poprawić, bo w każdej walce jest wiele błędów. W tym okresie dopiero zaczynam się ruszać, bo po kontuzji, mimo tego, że kontuzja nie była jakaś tam strasznie groźna, to jednak czułem ból okostny i nie mogłem nic robić. Dodatkowo byłem na wczasach z rodziną, także był odpoczynek, parę kilo przybyło i teraz trzeba niestety zgubić.
Powiedz, ta sytuacja z twojej poprzedniej walki, kiedy dostałeś cios w kolano, to już jest poza tobą, nie masz już żadnych, powiedzmy, urazów, nic się nie boli?
Nie, nie, nie. No tak naprawdę to było tylko taki właśnie jedno z tych takich urazów, które się nabawiłem w walce, to z tym kolanem, nie? Tak inaczej to wszystko było okej.
Powiedz, bo dość dużo w tej chwili chyba ważysz, tak? Będziesz w tej chwili pracował nad kondycją?
No oczywiście, no wiadomo.
Będziesz robił kondycyjny trening taki jakiś specjalistyczny, czy to jest wszystko, powiedzmy, jeszcze na razie?
No wszystko jest tak jak zawsze, czyli na początku budujemy jakąś tam wytrzymałość, trzeba dużo biegać i tak dalej, także no, zaraz wchodzę po prostu na duże dystanse i będę sobie biegał po półtorej, po 2 godziny.
A powiedz, jeśli chodzi o ten warsztat typowo fighterski, czyli stójka, parter, czego jest w tej chwili więcej u Ciebie?
Jest tak samo cały czas, także trochę stójkę trenuję z Karolem Habrosem, parter z Piotrem Bagińskim i tam z moją drużyną i to jest równomiernie, wprost proporcjonalnie jedno do drugiego.
Na tej gali wystąpi dwóch berserkerów. Jakbyś mógł powiedzieć coś o Rafale Moksie, o jego przygotowaniach i walce z Borysem Mańkowskim. To nie jest chyba wymarzony rywal, o którym myśleliście, co?
No zdecydowanie nie, no Borys to nasz kolega, razem trenujemy, razem poprawiamy sobie swoje błędy. No i taka trochę patowa sytuacja, no ale chłopaki jakby zostali podstawieni pod ścianą, no i muszą stoczyć walkę, no i nikomu to nie jest do śmiechu z tego powodu, ale zobaczymy, no. Ale No oczywiście.
Będziesz w narożniku Rafała? Borys jest do pokonania, twoim zdaniem?
Nawet nie chciałbym tego oceniać w takich kategoriach. To jest mój kolega, którego też bardzo szanuję, jest młody, utalentowany, ma jeszcze świetną karierę przed sobą i to jest naprawdę taka ciężka sytuacja w ogóle, żeby cokolwiek tu coś powiedzieć.
Karol Bedorf po ostatnim występie swoim na KSW jakby powrócił, kibice przynajmniej bardzo mocno w niego wierzą, pokazał naprawdę dobrą formę, zupełnie inny Karol niż widzieliśmy wcześniej. Co myślisz o jego występie?
No zobaczymy, no musi utrzymać po prostu formę i zaprezentować się tak samo dobrze, jak się zaprezentował ostatnio. Przynajmniej.
Myślisz, że będzie miał trudniejszego rywala niż ostatnio? Bo ten ostatnio był bardzo trudny.
No ten ostatnio był trudny, zobaczymy teraz. No, ten ostatnio może był, myślę, że nie aż taki trudny, bo był jednopłaszczyznowy tak naprawdę, nie? Także to nie jest aż taki wymagający rywal, ale miał to dopracowane do perfekcji, można powiedzieć. A
Michał, okej. Michał, dwa pytania na koniec. Pojawiały się informacje o tym, że możesz zawalczyć w USA. Czy jest to w sferze twoich planów w tej chwili realnych?
cały czas oczywiście, że tak.
To jest jakaś duża organizacja?
No oczywiście.
Czyli największa?
No nie wiem, czy największa, ale jedna z większych na pewno.
Jedna z większych. Możesz coś więcej powiedzieć?
Nie mogę.
Okej. I na koniec, gdybyś mógł powiedzieć, gdybyś miał wybrać sobie rywala, na przykład na KSW 21, kto byłby takim wymarzonym rywalem? Czy dostałeś jakieś oferty może już w tej chwili?
No teoretycznie dostałem ofertę, ale nie wiem, czy mogę o niej mówić. Jakoś tam super nie jestem z tej oferty zadowolony, bo uważam, że akurat ten zawodnik, którego został mi zaproponowany, to tak komercyjnie, czy tak powiedzmy marketingowo to słabo po prostu wypada. Ogólnie jest bardzo dobry zawodnik, ale mówię marketingowo i tak komercyjnie to słabo mi się wydaje wypada, a wymarzony no to każdy zawodnik po prostu z czołówki. Ja się lubię sprawdzać i chcę zobaczyć, gdzie są moje możliwości, gdzie są moje największe błędy i chcę po prostu się sprawdzać z najlepszymi.
Ostatnio twój rywal też nie był, powiedzmy, takim bardzo głośnym nazwiskiem, a okazał się bardzo wymagający, prawda? To była trudna walka, jedna z najlepszych chyba walk w twojej karierze też.
No ja tego tak nie oceniam, ani rywala, ani tej walki. Po prostu zrobił bardzo dobrą technikę na swoją korzyść i to po prostu wplątało mnie w ogromne problemy, nie? Tak naprawdę to kopnięcie w kolano zmieniło jakby cały przebieg walki. Znaczy to była fajna walka, no to <clears throat> może dlatego ze względu na tą dramaturgię, jaka tam się zrodziła i że udało mi się wyjść z takiego kryzysu, a jeżeli chodzi o samą walkę, no to faktycznie nie uważam, że to był jakiś super rewelacyjny przeciwnik.
Michał, dziękujemy. No, liczymy na to, że na KSW 21 Cię zobaczymy, może w dużej organizacji, tak jak powiedziałeś, i pewnie fani chętnie chcieliby to zobaczyć, skonfrontować twoje możliwości na tle, powiedzmy, najlepszych zawodników.
Dziękuję.
Dziękujemy bardzo dla portalu Fight Sport.
Dzięki, pozdrawiam.
Michał.